Cześć wszystkim. Dalsze prace na działce. Kleimy X P S-a dzisiaj. Ciąg dalszy. Tu zacząłem. Niestety, ale trzeba na początku jakiś tam patent było wymyśleć, jak to kroić. Nie mam tej gilotyny takiej termicznej, która tnie w bardzo fajny sposób. Próbowałem to ciąć nożykiem introligatorskim, ale to jest jakaś w ogóle porażka. Znaczy, jak byłby dłuższy, tak dwa razy dłuższy, to może by się cięło jakoś, ale, ale słabo. Yy, próbowałem nożem do styropianu i do lub do wełny ciąć. Idzie to lepiej niż tym nożykiem, ale strasznie ciężko. Yy, tnę. Powiem wam, że lisicą. I idzie w miarę fajnie, ok. Dobra, ja wam pokażę, jak to wygląda. Tylko tak, yy, tu muszę obciąć najpierw, a nie, to obcięte już jest. Hmm, także tu sobie przyłożymy. Odznaczę sobie miejsce cięcia. Mniej więcej tak. Tak delikatnie tnę nad, yy, delikatnie nie tnę nad, yy, tutaj nad ścianą. Tak, że jakby coś, to się zawsze można to zeszlifować będzie. Dobra, mniej więcej wyszło. No i kolejny kawałek, kolejny, kolejny, kolejny.
Jeden. Idę przymierzę, bo i tak powiem wam, te szpary będą i tak będą. I takie trzeba będzie uzupełniać i tak. No tu mi coś zeszło, patrzcie. Dobra. Muszę podtrzymywać końcówkę, bo y, może mi się po prostu ułamać. A tego chciałbym uniknąć. O. Działamy dalej. Czyli kleimy, przygotowałem sobie całą tą stronę. No i będziemy lecieć. Tutaj trochę jeszcze tylko muszę wypsikać, podejrzewam. Dobra. To jest po czyściku. Się dowiedziałem dzisiaj, że niekoniecznie trzeba czyścić to. Można po prostu tylko zakręcić szczelnie i zostawić na tym i nawet kilka tygodni może stać. Nie, no jeszcze trochę jest tej pianki. O. To może żeby... Dobra, to coś, coś się przytkało troszkę. No ale no nic.
Dobra. A jeszcze, jeszcze biorę tutaj te krawędzie troszkę też smaruję. W sensie tak, tutaj troszkę. Dobra. Tu nie, tu nie, to. No taki, wiecie, cienki, cienką warstwę przynajmniej daję. Zawsze to jest jakieś tam sklejenie, jakby nie patrzeć. Dobra. I to będzie szło tak. Czy tak tutaj. Dobra. I ten kawałek jeszcze dosmarujemy. O tak będzie. Czyli jeszcze to muszę posmarować.
Dobra, tutaj tak więcej dałem. Dobra. I na razie muszę to zakręcić. Dobra, zrobione mam tutaj ścianę garażową do końca. Znaczy do końca, znaczy te wstawki będę robił, ale to za, za chwilę. Tu mam zrobione, tu mam zrobione tamte tutaj trzy płyty. No i tamtą ścianę mam dociętą całą. Także lecę dalej z klejem. Ok. I tu już od połowy będę leciał gęściej. To pójdzie tak. Chyba jeszcze tu muszę pociągnąć, bo tutaj jeszcze trochę. Bo tu pójdzie mi, dokleić muszę tą. Yy, bok dojdzie tutaj mi. Dobra. Tak, na razie to sobie muszę zdjąć tu. To sobie przesunę. Albo też zdejmę tu. Lecimy tak, to jest pierwszy. A, jeszcze sobie zamiotę tutaj troszkę. Dobra. I lecimy, bo to już trzy minuty minęło na pewno. Ta folia się czasami podwija. Też trzeba na to zwrócić uwagę. Dobra. Drugi. Widzicie. Tak, idzie. To będę obcinał. Robię docinki o te tutaj. Podocinałem je sobie. Teraz pianuję.
No i zaraz będę, będę je wklejał, nie? To, to tak na siłę nawet weszła. A to tylko świadczy, zobaczcie, jak mocno to te płyty są przyklejone. Zaraz siły naprawdę użyłem, żeby, żeby wyjąć to. I tutaj te wszystkie te narożniki też, też obklejam, żeby to było szczelne w miarę jak najbardziej. A tu jest odwrotnie. Dobra. Dobra, i następne. <clears throat> No, tego to chyba nie wyjmę. Nie no, wyj- muszę wyjąć. Dobra, muszę to kłaść na dole, bo wiatr wieje. Boję się, żeby mi nie postrzącało. Tutaj też wypełniam o te wszystkie. Tu próbowałem przycinać yy, yy, tą piłą, yy, lis, yy, lisicą, yy, będąc tu przygotowana, ale powiem wam, boję się, że, że się gdzieś tam to pozrusza wszystko, bo siły jednak działają spore przy cięciu. Biorę też tutaj kładę. To nie będę musiał yy, później yy, na zewnątrz pionować tych fug, prawda, pionowych. Tylko to trzeba jeszcze trochę zaizolować tutaj. Dobra. I to też jest przyklejone. Także dalej bym tutaj miał robić, tylko tutaj muszę podocinać to. Myślę, że tak o wystarczy, jak tylko włożę. Będą do, dociskane yy, przez, yy, przez te bo z boku płyty.
Tu dociśniemy kolankiem trochę. Widzicie, tu się od razu fuga zrobiła. I tak właśnie chciałem, żeby się robiły, bo a tu nie posmarowałem. Tych boków nie smaruję, ale dobra. To już wezmę sobie, dosmaruję. Dosmaruję sobie już, doizoluję tym, jak będę fugował. Jak to się tam nazywa. Dobra. I ładnie się robi. Dobra. Dobra. Ładnie. Nie jest to takie, wiecie, to nie jest elewacja. To będzie jeszcze na to yy, folia kubełkowa. Pójdzie tak, że nie jest to jakiś, wiecie, że musi być pięknie i w ogóle. Fajnie jakby było w miarę równo, bo lubię pracę wykonywać w miarę estetycznie, ale a, jak jest, tak jest. Uważam, że jest i tak bardzo ładnie. Jak na amatora, jak na kogoś, kto robi to pierwszy raz, to uważam, że tragedii nie ma. Zawsze mogło być gorzej. Tu do lica. Prawie jak klocki, jak ten, jak puzzle prawie, że się układa. Dobra, i tu mamy wciśnięte. I tym sposobem mamy wszystko. Jeszcze trochę tutaj wcisnę towaru.